Witam Was bardzo gorąco. Mam na imię Kasia i witam Was na dzisiejszej lekcji wychowania fizycznego. Dzisiaj po raz kolejny spróbujemy sobie rozłożyć układ fitnessowy. Będzie osiem nowych ósemek, które będziecie mogli sobie dołożyć do tego już poprzedniego układu i wtedy powstanie nam już naprawdę konkretny kawałek choreografii. Świetnie, jednak żeby wszystko było ok, chciałabym, żebyśmy zaczęli sobie od rozgrzeweczki. I jeszcze powiem tyle, że na dzisiejszym spotkaniu zrobimy sobie taką ciut łatwiejszą wersję bez obrotów i tym podobnych. Natomiast na kolejnej lekcji będę chciała zrobić wariację już z obrotami, taką jeszcze bardziej efektowną. Ok, zapraszam Cię na dzisiejsze spotkanie. Zapraszam do rozgrzeweczki, będzie bardzo krótka. Włączę muzykę, żeby przyjemniej nam się tańczyło i ćwiczyło. Maszerujemy sobie przez całą lekcję, przez całe zajęcia. Pamiętamy o tym, żeby plecy były proste, brzuszek, żeby był napięty. Świetnie. I bierzemy wdech i wydech. Wdech i step touch. Dołącz, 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 dołącz. Świetnie. Dokładamy krążenia. Hop, hop. I ręce w bok. Trzymasz zatarte dłonie. I w górę. Super. Ręce przed siebie. Krzyżujesz. Przechodzisz do rozkroku. Lewa ręka w prawo, prawa w lewo. Hop, wróć, hop, wróć. Trzymaj mocny brzuch, trzymaj plecy, trzymaj łopatki. Super. Dół, góra, dół, góra. Jeszcze chwilę. Osiem razy. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i biegniemy. Super. Cztery, trzy, dwa. Przeskoki z nogi na nogę.
I skakanka. Super. Cztery, trzy, dwa, pajace. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy. Dasz radę. Jeszcze raz biegniemy. Super, oddychaj. Z nogi na nogę na bok. Cztery, trzy, dwa. Pięknie. I jedziemy sobie pajace. I skakanka. Pięknie. Zatrzymujemy się i krążymy sobie w tył. I w przód. Świetnie. I druga noga tył. Trzymaj mocny brzuch. Cztery, trzy, dwa i zmiana. Cztery, trzy, dwa. Cudownie. Staw skokowy. I nadgarstki. I w drugą, druga noga. Super. Świetnie. Prawa stopa staje na pięcie, paluchy mocno na nas, czyli tak zwana stopa flex. Przechodzimy do skłonu. Druga nóżka ugięta i na niej się podpieramy. Plecy proste, mocno paluchy na nas. I druga noga. Pamiętaj, że zawsze podpierasz się na nodze ugiętej. Świetnie! Weź głęboki wdech. Super! Myślę, że choć troszeczkę udało nam się rozgrzać. I super! Wyłączymy sobie na moment muzykę, bo będziemy uczyć się teraz krok po kroku naszego układu. Nasz dzisiejszy układ również będzie składał się z ósemek, bo wszystkie, tak jak mówiłam w poprzednich częściach, wszystkie, wszystkie, wszystkie układy, które tworzymy, czy to w tańcu, czy w fitnessie, składają się właśnie z takich ósemek, bo osiem uderzeń mamy w muzyce, do których chcielibyśmy to sobie pięknie dostosować. Super! Zaczynamy sobie dzisiaj od wykonania kroku skrzyżnego. I teraz masz wolną prawą nogę, wykonujesz krok w bok, krzyżujesz nogę z tyłu, tak?
Jeszcze jeden krok w bok i na razie dołącz. Zróbmy w drugą stronę. Lewa noga, krok w bok. Z tyłu, to jest bardzo ważne, krzyżujesz. Krok w bok i dołącz. Czyli zaczynam ruch od pięty, to jest też istotne. Mam raz, krzyżuję dwa, odstawiam trzy, dołącz cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli pięta, krzyż, bok, dołącz. I druga, pięta, krzyż, krok, dołącz. Świetnie. Czyli ile tutaj mamy? Tutaj właśnie mamy ósemkę. Jeszcze to nie będzie nasza ósemka finalna, bo będzie to troszeczkę zmienione, ale na razie rozliczmy sobie w tej wersji, którą mamy w tym momencie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Super, trzymasz korpus, wszystko pięknie jest wyprostowane. Trzymasz brzuch mocno. I dokładamy sobie ruch przód, tył rękami. Raz, dwa, trzy, cztery. Przód, tył, przód, tył. Świetnie. Jeszcze raz zaczynamy prawą nogą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Świetnie. Więc tak wygląda krok skrzyżny. Od tego kroku skrzyżnego będziemy sobie zaczynać, ale wykonamy go tylko w jedną stronę, czyli w stronę prawą w tym momencie. Więc zaczynamy. Raz, dwa, trzy. I teraz uwaga, zamiast dołączyć będzie modyfikacja, ponieważ cztery to już będzie krok kolanko, czyli kolano unosisz lewej nogi w górę. Cztery. Odłożysz nogę z powrotem pięć. Dasz ją w górę sześć. Odłożysz w dół siedem. Przyciągniesz osiem. I w ten sposób będzie wyglądała nasza pierwsza ósemka. Czyli jeszcze raz zaczynam od kroku skrzyżnego, tyle że nie kończę dołączeniem, tak? Tylko mam raz, dwa, trzy, unoszę nogę do kolana cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Super. Więc jeszcze raz zacznijmy od początku. Trzy, dwa, jeden i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Super. Zostańmy sobie w rozkroku. Zróbmy jeszcze sobie ten krok kolanko. Ręce góra, skos.
Do kolana. Wracasz, ręce góra. Hop. Napinasz brzuch. Świetnie. Każdy ruch to jest uderzenie w muzyce. To będzie cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Pięknie. Zacznijmy od początku. Krok skrzyżny. trzy, dwa, jeden i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Super. I teraz myślę, że zauważyliście, że będziemy mieć wolną lewą nogę. Oczywiście to jest Wasza lewa noga, bo moja to jest prawa, ale pracujemy sobie tutaj w odbiciu lustrzanym. I teraz chciałabym, żebyśmy wykonali krok o nazwie chassé. Ten krok, ponieważ jestem też instruktorką tańca towarzyskiego, występuje w niemal każdym tańcu towarzyskim, troszeczkę inaczej wykonany, ale w fitnessie również on występuje, więc zrobimy sobie chassé. Chassé jest to krok, taki troszeczkę przyspieszony, gdzie wygląda on raz, dwa, trzy, cztery. Czyli będzie to taki przeskok, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Przyspieszamy, tak? Czyli krok, dołącz, krok. Zostaniesz w górze, krok, dołącz, krok. I nie dołączasz. Spróbujmy na boczki. Raz i dwa, zostajesz w górze. Trzy i cztery, zostajesz w górze. Super, jeszcze raz prawa noga. Krok, dołącz, góra. Krok, dołącz, góra. Raz, dwa, trzy, cztery. Ja teraz celowo wyżej unoszę nogę w górę, żebyś mogła, mógł zobaczyć, że ta noga jest odciążona. Zostaje w górze. Pam, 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 pam. Super. Czyli mamy raz, dwa i od razu trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop, góra, hop, góra, hop, góra, hop, góra. Mam nadzieję, że Ci wychodzi. Jak nie, to zawsze pamiętaj, że jest opcja cofania, więc możesz jeszcze raz to poćwiczyć. Ok, a jak to się ma do naszego układu? A tak, że zaraz po kolankach dodamy sobie właśnie takie dwa razy chassé. Czyli zaczynamy od kroku skrzyżnego. Prawa noga zaczyna od pięty. Raz, dwa, trzy, kolanko cztery, w dół pięć, sześć, siedem, chassé. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięknie. I teraz nastąpi dwa razy krok mambo.
Czyli pra-, wasza lewa noga pójdzie sobie do przodu, a prawą podniesiesz, hop. Przenosimy ciężar ciała z nogi na nogę. Ok, z nogi na nogę. Przejdę troszkę do tyłu, bo nie wiem, <laughs> czy mnie na pewno widzisz. Z nogi na nogę, z nogi na nogę, z nogi na nogę. Noga prawa z tyłu, lewa z przodu i tak wygląda mambo, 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 mambo. Myślę, że to masz. Ok. Czyli po kolanku pójdziemy sobie chassé. Raz, dwa, trzy, cztery i dwa razy krok mambo nogą lewą. Pięć, sześć, siedem, osiem. Lewa noga z przodu. Jeszcze raz może, zanim przejdziemy <laughs> dalej, żebym nie namieszała. Mamy sobie tutaj kolanka i teraz chassé. Ja nie mogę iść za bardzo do przodu, bo wtedy nie będziesz już e, mogła, mógł zobaczyć moich nóg, a chciałabym, żebyś mógł się, mogła się wzorować. W związku z powyższym ja robię takie bardzo małe skosy, ale Ty możesz, jeżeli masz miejsce, iść mocno do przodu. Czyli zaczynamy sobie od, e, od kroku chassé. Raz, dwa, trzy, cztery, lewa, pięć, sześć, siedem, osiem. I tym również, słuchajcie, krokiem chassé będziemy wracać do tyłu od nogi lewej. Chassé, chassé. I tutaj też wykonamy dwa razy krok mambo, tyle że dwa razy mambo tył lewą nogą. Mambo, mambo. Super. Złączmy te kroki chassé i mambo. Jesteśmy po ostatnim kolanku, jest osiem, jedziemy lewą nogą chassé. Raz, dwa, trzy, cztery. Lewa mambo. Pięć, sześć, siedem, osiem. Od lewej chassé. Raz, dwa, trzy, cztery. I znowu lewa noga wykonuje sobie szas, y, mambo w tył. Pięć, sześć, siedem, osiem. I w ten sposób powstała nam kolejna ósemeczka. Ostatni raz chassé mambo, chassé mambo, a potem idziemy od początku. Zacznijmy sobie lewą nogą i raz, dwa, trzy, cztery, mambo, mambo. Raz, dwa, trzy, cztery, mambo tył, mambo tył. Super, ekstra, myślę, że jest. Jedziemy sobie od kroku skrzyżnego, czyli od początku skrzyżny, Trzy kolana, szasę, mambo, mambo, szasę, szasę, mambo, mambo. Trzy, dwa, jeden i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, szasę, raz, dwa, trzy, cztery, mambo, mambo, raz, dwa, trzy, cztery, mambo, mambo. Super! Czy doliczyłaś, doliczyłeś się, ile mamy ósemek? Zróbmy to jeszcze raz. Pierwsza ósemka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Druga ósemka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Trzecia ósemka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Więc potrzebna nam jest jeszcze jedna. Przejdziemy sobie do rozkroku. Będzie to skok. Raz, dwa. Wyjdziemy sobie w górę, klaszcząc dłońmi. Trzy, cztery. W dół. Pięć, sześć, nisko. Siedem, osiem. I w ten sposób zakończymy stronę, można ją nazwać prawą. Ok, czyli końcóweczka po mambo, mambo będzie to skok, klaszcz, klaszcz, skok, klaszcz i podskocz, tak? Czyli mamy skok, dwa podskoki, skok, dwa podskoki. Podczas dwóch podskoków rączki w górę, podczas składu zejścia w dół, brzuch napięty, plecy proste, ręce na udach. Pięknie. Mamy w związku z tym całą naszą stronę prawą, czyli po mambo, mambo, mambo. Idziemy szeroko, szeroko, hop, hop, szeroko, hop, hop. Jak to jeszcze rozliczymy? Rozliczymy to oczywiście na osiem, czyli dwa uderzenia będziemy w dole, raz, dwa, wyjdziemy w górę, trzy, cztery, zejdziemy w dół, pięć, sześć, w górę, siedem, osiem. Świetnie. No to bardzo proszę, zaczynamy sobie od skrzyżnego. Trzy, dwa, jeden i raz, dwa, trzy, kolano, pięć, sześć, siedem, szasę. Raz, dwa, trzy, cztery, mambo, mambo. Raz, dwa, trzy, cztery, mambo. Tył i dół, góra, góra, dół, góra, góra. Pięknie. I w ten sposób możemy sobie przejść do strony drugiej. Ok, no to tak dynamicznie dosyć postaramy się to teraz wykonać. Zaczynamy sobie w związku z powyższym od strony lewej. Skrzyżny na stronę lewą już umiesz, bo na samym początku tej lekcji to zrobiliśmy. Lewa noga, krok w bok i Raz, dwa, trzy, kolano, cztery, dół pięć, sześć, siedem i osiem, tak? Czyli druga noga teraz się rusza, rusza się noga prawa, góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół. Świetnie, zaczynamy od skrzyż-, e, skrzyżnego kroku. Tak się go pokazuje podczas prowadzenia zajęć fitnessowych, żeby nie trzeba było czasem krzyczeć, e, żeby nie trzeba było czasem nic mówić. To jest grapevine, czyli skrzyżne. Ok, czyli jedziemy sobie nogą lewą. Krzyżujemy i góra. Świetnie. I teraz znowu mamy w górze nogę, tym razem jest to noga prawa i jedziemy sobie szasę do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery. I co było potem? Dwa kroki mambo. No to zróbmy je. Prawą nogą do przodu. Mambo, mambo. Świetnie. I ruszamy szasę od prawej nogi do tyłu. Szasę, szasę. I dwa razy mambo w tył. Mambo, mambo. I na końcu było co? Skład, wyskocz, wyskocz, skład, wyskok, wyskok. Super. Jeszcze raz. Strona lewa. Trzy, dwa, jeden, skrzyżuj. Raz, dwa, trzy, kolano, cztery, dół, pięć, sześć, siedem, szasę od prawej. Raz, dwa, trzy, cztery, mam, bo, mam, bo, szasę. Raz, dwa, trzy, cztery, do tyłu, mam, bo, do tyłu, mam, bo i dół, góra, góra, dół, góra, góra. Świetnie. Jeszcze raz zróbmy sobie stronę lewą. Trzy, dwa, jeden i raz, dwa, trzy, kolano. Do przodu, szasę, szasę, mambo, mambo, szasę, szasę, mambo, tył i dół, dół. Góra, góra, dół, góra, góra. I teraz co? I teraz zobaczcie, po przeskokach, w przeskokach najłatwiej zmienia się nogę. Jest kilka kroków, dzięki którym możemy zmienić kierunek z prawej na lewą, żeby to było płynne. A jednym z najprostszych są właśnie podskoki, bo kiedy robię podskok, mam obciążone obydwie nóżki, więc mogę ruszyć i jedną, i drugą, w zależności od tego, jak chcę dalej poprowadzić układ. I właśnie dzięki tym podskokom będziemy w tym układzie naszym zmieniać nogę. Czyli tak, ruszamy jeszcze raz w lewą stronę, a potem postaramy się to pociągnąć od razu w prawo. Trzy, Dwa, jeden i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Do tyłu, do tyłu, dół, góra, góra, dół, góra, góra. No i teraz spójrz, spokojnie możemy ruszać prawą nogą w bok. No to w takim układzie spróbujmy sobie to zrobić, ale zanim to zrobimy, to weźmy sobie łyczka wody. Mhm. Ekstra. Ten układ świetnie się będzie nadawał na przykład z pomponami. Dołączycie do poprzednich ósemeczek, które już mamy i będzie naprawdę fajnie. Ok, super. Zaczynamy sobie w związku z tym od nogi prawej. Przygotowana? Przygotowany? Trzy, dwa, jeden i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Mambo, mambo, szasse. Raz, dwa, trzy, cztery. Mambo, tył, skład i dół. Góra, góra, dół. Prawa strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, szasse. Raz, dwa, trzy, mambo, pięć, sześć, siedem, tył, szase, szase, mambo w tył i skład, ciach, hop, hop, ciach, hop, hop i możesz z powrotem ruszać nogą prawą. Okej, mam nadzieję, że to masz. A jeżeli tego nie masz, no to poćwicz jeszcze raz. <laughs> No tak to niestety, kochani, wygląda, że trening, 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 trening właśnie czyni mistrza, a tymczasem włączymy sobie jeszcze na zakończenie dosłownie naszego spotkania muzykę i spróbujemy to zmieścić właśnie w ósemeczkach. pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Noga prawa. Prawa, go. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery. Mambo, mambo. Raz, dwa, trzy, cztery. Mambo i dół, dół. Góra, dół. Druga strona. Skrzyżuj kolano. Szase. Mambo. Szase. Mambo tył. Zeskocz. Jeszcze raz spróbujmy. Raz, dwa, trzy, Cztery, pięć, sześć, siedem, szase. Mambo przód. Szase. Mambo tył. Zejście w dół i w górę. Zejście w dół i skrzyżny. Kolano. Szase. Mambo. Szase. Mambo tył. Zejście w dół. Świetnie. Okej. Na zakończenie naszego spotkania yy, chciałam Wam bardzo podziękować za aktywność, za udział, za to, że starałaś się jak starałeś się jak najlepiej pojąć ten układ. Przyciągnij na chwilkę lewe kolano. E, zapraszam Cię też do części kolejnej tego układu, e, jeżeli szczególnie jesteś ze starszych <laughs> klas, ponieważ będziemy starali się zrobić modyfikacje w tym układzie, obroty. Przyciągnij piętę do pośladka, wyciągnij rękę przeciwną w górę, kolano do kolana. Super. Ok, i przyciągamy drugie kolano. Świetnie. Stopa do pośladka, kolano do kolana, przeciwna ręka w górę. Super Ci poszło. Jeżeli czegoś nie udało się złapać, przewiń. Jeszcze raz sobie powtórz. I będzie wszystko super. Eee, żegnam się ja, Kasia, bardzo serdecznie e, i zapraszam Cię na kolejne spotkanie. Idzie się również pożegnać tradycyjnie mój pieseczek, który zawsze czuję, kiedy kończę nagrania, ponieważ przybiega i wtedy już może się z pancią bawić. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Do zobaczenia. Pa, pa!